Siema, siema, witam w odcinku Minecraft. W tym odcinku będziemy przebudować jaskinię, mam jaskinię. Mój dom piękny. Zanim się ten załaduje Minecraft, ładuje się. Dobra. To zrobię cięcie. Dobra, to lecimy dalej. Graj. Kolejny epizodzik, no dobrze, lecimy. Dobra, już jesteśmy. Dobra, ładnie to wygląda, ładnie. Żeby się przypala, jak się mówi, kamień, tak. Jeszcze, jeszcze górę zrobię taką kamieniową i reszta będzie z tego bukowy łupek. Tak. A pójdę sobie na podróż gdzieś. Bo i węgiel, jeszcze dać węgla. Kurde, węgla już nie mam, mało, mało węgla. Za mało węgla. Mało, mało węgla. No to się przepala. Czemu co nie leci? Leć to do góry, dawaj. Podpal się. Czemu zgasło? What the się. Dobra. No to idziemy trochę kopać. I gdzie jest węgiel? Tu będzie węgiel. To tu będzie moja jaskinia kolejna. Do kopania węgla. Tu, tu, tu. Szukamy węgla. Tu będzie węgiel, musi być. Łe. Dobra, mi się światełeczko. Się ciemno robi. O. Daj mi węgla. Jaskinia moja. O, lawę słyszę. To dobry znak.
Co to jest? Co to mi expa leci? Kuź. Expa mam za to nie. Hmm. Ciekawe. Pozbieram to, nie wiem po co mi to. Będę pisać komentarze, po co mi ten... Czekaj, co to jest? To jest chyba... Brąz? Brąz to jest. Po co mi brąz w sumie? Kop, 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 kop. Dobra. No, a to kopiemy dalej. Proszę jakieś jedzenie kombinować, bo już nie mam mało jedzenia. A, już się kilof zepsuł, aż mam dużo tych kilofów. Dajcie węgla, no tak. Nie mogę węgla znaleźć. <gasps> Lapis, co ty gadasz? Co ja of iron is the... A jak szukam węgla, to nie chcę mi znaleźć węgla. No, mi ten lapis. Ziemia. Lapis. Super. O, ten iron przyda się. Po co mi tyle ziemi, no? No, będę zrobić farmę na pewno. Tak, przyda się farma. Przyda się ziemia, tak. Dajcie mi ziemi.
Chwileczkę dam. Ile ziemi, ja pierdzielę. Elegancko. No bo zrobię farmę jakąś jedzenia. O, węgla to nie mogę znaleźć chyba. No kopię, kopię. Ło kuźwa, siema woda. Elegancko. Będę miał wodę do, do kwiatków podlewania, elegancko, dobrze. To tam tu świeczka. Elegancko wodę będę miał. To let's go. Się noc zrobiła, dobrze. A tu jest wyjście. Kurde. A czemu noc się robi? Czekaj, już mogę spać? Nie mogę. O, się zrobiło? Tak, okej. Dobra, to przerabiamy. Dobra, trochę pokopać. Czy tu takim... No, jeszcze pokopiemy. Mm. Dobra, ładnie będzie wyglądać. Dobra, teraz dajemy bloczki. Tyk, tyk, tyk. Tyk, tyk, tyk. Tyk, tyk. O, jak to ładnie wygląda? Kurde.
Patrzcie, jak to nie wygląda, ja pierdzielę. O, na styk, ale ładnie. Ja pierdzielę, jak to ładnie wygląda. No i ładnie, ładnie to wygląda, no. Jeszcze teraz dajemy te bloki. Te dajemy, o. Te i przepalamy. Dawaj, przepalaj. Jeszcze jeden szlaczek. I przepalaj, o, elegancko. Dobra. Mamy kilofy, mamy. Dobra, chodźmy kopać dalej. Już się noc zrobi, mogę przespać się? Nie mogę? No dobra, to idę kopać. Teraz chodźmy prawo kop kopać. Tu mam wodę, do, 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 patrzcie, tu mam wodę. Elegancko. <laughs> Elegancko, kurde. To jest życie. O, kilo mi się zepsuł. Chyba sieczka. Nikt co nie wejdzie do mnie? Jakiś mały ząbek? Nie. Jest, za, jest zabezpieczone. Dobra, kopiemy dalej. Już jedenasta minut odcinka? Co ty gadasz? Tak szybko już prawie koniec odcinka będzie. Ja pierdolę. No dobra. dwunasta jest i za. Mm. O, świeczkę, kurde, świeczek może. Szkieleta słyszałem.
Nawet zobaczcie, jak tam przepaliło się. Może się przepaliło w piecu. A, fajnie. O, ciemno, trzeba przespać. Pierwszy, pierwsza noc. No drzwi sobie zrobię do mego pod jaskinia. Pamiętaj, jaskinia ma drzwi. Szkieletek się tam biorą się od tyłu. Dobra. Łupek. Okej. Jaki to był blok? Robiło się chyba tak. Nie. Jak się nie zrobiło tak? Dziwny ten Minecraft. O, to jest chyba ten. Ten mam coś. O, ten, no to jest ten. Dobra, to jest ten łupek. Jeszcze pokopiemy tu bok. O, jak ładnie. O, jakie ładnie to będzie, kurde. Elegancko. A tu jeszcze trzeba przekopać. Starczy mi trzydzieści pięć bloków? Chyba starczy. Nie, nie starczy chyba. A może? O, starczy i na styk prawie, ja pierdzielę. Elegancko, tutaj, no dobra. Ale ładnie wygląda moja chałupa, co nie? Ty, ładnie to wygląda. Patrz, świeczki dam. O. Kurde, no ładnie to wygląda, no. Patrz, jak to ładnie wygląda, ty. Ładnie to wygląda ten mój, mój, mój ten domek jaskini. No, to jest pięknie, kuźwa, ale ładnie. No. Ładnie wygląda.
Dobra, to było chyba na tyle, widzowie. Kończę odcinek. Trzymajcie się, do następnego, papa. Pa.